Przez dekady gry wideo były postrzegane jako forma eskapistycznej rozrywki. Cyfrowe place zabaw, których głównym celem było dostarczenie satysfakcji, poczucia mocy i ucieczki od przyziemnej rzeczywistości. Jednak wraz z rozwojem technologicznym, no i artystycznym, medium to dojrzało, przekształcając się w potężne narzędzie narracyjne, zdolne do eksploracji najbardziej złożonych i mrocznych aspektów ludzkiej kondycji. Coraz częściej twórcy gier odchodzą od prostych fantazji o zwycięstwie, a zamiast tego zapraszają graczy do światów przesiąkniętych melancholią, zwątpieniem i egzystencjalnym lękiem. W tych wirtualnych przestrzeniach odradza się w nowej, interaktywnej formie stary, artystyczny motyw – vanitas. Pojęcie to, wywodzące się ze sztuki baroku, skupiało się na marności i nietrwałości ludzkiego życia, ale również i dóbr doczesnych. Martwe natury z czaszkami, klepsydrami, gasnącymi świecami, gnijącymi owocami miały przypominać widzowi o nieuchronności śmierci, czyli memento mori, i daremności ziemskich dążeń. Ten wanitatywny duch znajduje swój odpowiednik w pesymizmie filozoficznym, zwłaszcza w myśli Artura Schopenhauera, który postrzegał świat jako arenę nieustannego ślepego pożądania i cierpienia, a ludzkie życie jako tragiczną oscylację między bólem a nudą. Te z pozoru odległe od rozrywki koncepcje stały się fundamentem dla wielu współczesnych gier wideo. Można by pokusić się o stwierdzenie, że gry wideo dzięki swojej unikalnej interaktywności nie tylko przedstawiają motywy wanitatywne i pesymistyczne, ale pozwalają graczom na ich głębokie, osobiste doświadczenie. Gracz przestaje być biernym obserwatorem rozpadu, staje się jego aktywnym uczestnikiem, zmuszonym do konfrontacji z daremnością własnych działań, kruchością istnienia i wszechobecną pustką. Analizując takie tytuły jak Silent Hill dwa, Soma, Dark Souls, Nier Automata, Metro Exodus, Shadow of the Colossus oraz Hollow Knight, zbadamy, w jaki sposób medium gier wideo stało się nowoczesnym płótnem dla odwiecznych pytań o sens, stratę i nieuchronność końca. Najbardziej intymnym polem eksploracji pesymizmu jest ludzka psychika, wewnętrzny krajobraz kształtowany przez winę, stratę i wyparcie. Gry wideo, pozwalając graczowi wcielić się w bohatera, tworzą potężne narzędzie do symulowania tego wewnętrznego rozkładu. Dwa tytuły, Silent Hill dwa oraz Soma, w mistrzowski sposób wykorzystują tę możliwość, budując narracje, w których największym horrorem nie jest zewnętrzny potwór, lecz prawda ukryta we własnym umyśle.
Silent Hill dwa pozostaje do dziś archetypem horroru psychologicznego, w którym cała diegeza staje się odbiciem udręczonej duszy protagonisty. Gracz, jak pewnie już wszyscy wiedzą, wciela się w Jamesa Sunderlanda, który przybywa do tytułowego miasteczka po otrzymaniu listu od swojej zmarłej trzy lata wcześniej żony, Mary. Ta z pozoru prosta fabuła jest jedynie pretekstem do podróży w głąb otchłani poczucia winy. Miasteczko, spowite gęstą, nieprzeniknioną mgłą, jest fizyczną manifestacją stanu umysłu Jamesa, jego dezorientacji, wyparcia i niezdolności do jasnego postrzegania rzeczywistości. Rozpadające się budynki, zardzewiałe konstrukcje i wszechobecny brud symbolizują rozkład jego moralności i psychiki. Prawdziwa groza Silent Hill dwa nie leży jednak w atmosferze, a w symbolice potworów. Każdy przeciwnik jest personifikacją stłumionych lęków i pragnień Jamesa. Abstrakcyjne manekiny i pełzające figury reprezentują jego frustrację seksualną i obiektowe postrzeganie kobiet, podczas gdy ikoniczny piramidogłowy to ucieleśnienie jego podświadomego pragnienia kary, brutalny sędzia i kat w jednym. Daremność jego poszukiwań Mary, która okazała się iluzją podtrzymującą go przy życiu, jest kwintesencją motywu wanitatywnego. James goni za duchem, za wspomnieniem, odmawiając konfrontacji z prawdą. To on, nie mogąc znieść cierpienia żony, zakończył jej życie. Ostatecznie gra nie oferuje prostego zwycięstwa. Zakończenia są różne, ale wszystkie nacechowane goryczą. Od samobójstwa przez próbę wskrzeszenia żony, po cichą akceptację i odejście. Każdy z nich jest formą pogodzenia się z nieuchronną stratą, a cała podróż przez Silent Hill staje się bolesnym rytuałem żałoby, w którym gracz jest zmuszony do aktywnego uczestnictwa. Podobną podróż w głąb tożsamości, choć w konwencji science fiction, oferuje SOMA. Gra stawia fundamentalne pytanie o naturę świadomości w dobie technologii, która pozwala na jej kopiowanie. Gracz wciela się w Simona Jarretta, który po eksperymentalnym skanie mózgu budzi się sto lat później w podwodnej, zrujnowanej stacji badawczej Pathos dwa. Ziemia została zniszczona przez kometę, a resztki ludzkości przetrwały jako cyfrowe duchy w maszynach lub w biomechanicznych, rozpadających się ciałach. Pesymizm Somy jest wielowymiarowy. Po pierwsze, to pesymizm technologiczny. Obietnica cyfrowej nieśmiertelności okazuje się koszmarem. Ludzie zamknięci w maszynach cierpią na wieczną agonię, a jedyną nadzieją jest Arka, cyfrowy raj wystrzelony w kosmos. Jednak to wokół dążenia do Arki gra buduje swój najgłębszy egzystencjalny dramat. W kluczowych momentach Simon musi skopiować swoją świadomość do nowego ciała, by pokonać przeszkody.
Gracz, zachowując perspektywę pierwszej osoby, przenosi się wraz z nim, by po chwili usłyszeć głos starego Simona, pozostawionego w poprzednim ciele, który z przerażeniem pyta, dlaczego został porzucony. To bolesna lekcja na temat problemu statku Tezeusza. Kopia nie jest kontynuacją, lecz duplikatem, a oryginał umiera lub zostaje skazany na samotność. Finał gry jest jednym z najbardziej druzgocących w historii medium. Simon z sukcesem wysyła arkę w kosmos. Gracz przez chwilę widzi idylliczny, cyfrowy świat, po czym następuje nagłe cięcie. Okazuje się, że to świadomość kopii trafiła do raju. Gracz, jako Simon, który nacisnął przycisk, zostaje sam w ciemności na dnie oceanu, a jego jedyna towarzyszka uległa awarii. Napisy końcowe przewijają się w absolutnej ciszy i mroku. To ostateczna scena jest kwintesencją pesymizmu. Cel został osiągnięty, ale dla naszego bohatera nie ma żadnej nagrody, jest tylko wieczna, samotna pustka. Motyw wanitatywny realizuje się tu w daremności dążenia do osobistego przetrwania. Jednostka jest tylko i wyłącznie zużywalnym narzędziem w procesie ratowania idei człowieczeństwa. Od osobistych tragedii przechodzimy do pesymizmu na skalę kosmiczną i społeczną, gdzie rozkładowi ulega nie jednostka, lecz całe światy i cywilizacje. W tych narracjach wysiłki bohatera, nawet jeśli heroiczne, często okazują się jedynie odwlekaniem nieuniknionego lub, co gorsza, podtrzymywaniem stanu agonii. Seria Dark Souls jest prawdopodobnie najbardziej doskonałym przykładem wplecenia pesymistycznej filozofii w sam rdzeń rozgrywki. Świat Lordran to umierające królestwo uwięzione w niekończącym się cyklu ognia i mroku. Era ognia, symbolizująca porządek i cywilizację, nieuchronnie gaśnie, a wraz z nią bogowie i bohaterowie popadają w szaleństwo. Gracz jako wybrany nieumarły otrzymuje misję rozpalenia pierwszego płomienia na nowo, by przedłużyć erę bogów. Jednak szybko okazuje się, że jest to zadanie syzyfowe. Każde rozpalenie płomienia jest tylko tymczasowym rozwiązaniem, które podtrzymuje agonię świata i przygotowuje grunt pod kolejny, nieunikniony upadek. To nic innego jak mit wiecznego powrotu w wersji cyfrowej. Wanitatywność jest tu wszechobecna. Mechanika utraty człowieczeństwa i celu w wyniku powtarzających się śmierci jest centralnym motywem. Gracz obserwuje, jak postacie niezależne, niegdyś pełne zapału i nadziei, stopniowo tracą zmysły, stając się bezmyślnymi, pustymi. Sama rozgrywka, z jej legendarną trudnością i koniecznością powtarzania tych samych lokacji, odzwierciedla tę daremną walkę. Każde zwycięstwo nad potężnym bossem przynosi chwilową ulgę, ale świat pozostaje wrogi, obojętny i pogrążony w rozkładzie. Finałowy wybór, rozpalić płomień czy pozwolić mu zgasnąć i stać się Mrocznym Lordem jest w istocie wyborem iluzorycznym. Niezależnie od decyzji, cykl prawdopodobnie powtórzy się w przyszłości. Dark Souls uczy gracza akceptacji porażki i odnajdywania małych, osobistych zwycięstw w świecie skazanym na entropię. Podobne poczucie daremności, lecz w estetyce science fiction, serwuje Nier Automata. Gra przenosi nas w daleką przyszłość, gdzie androidy z organizacji Jora toczą wojnę z maszynami w imieniu ludzkości, która schroniła się na Księżycu. Gracz wciela się w androidy bojowe dwa B i dziewięć S, wykonując misje w postapokaliptycznym świecie. Jednak pod powierzchnią heroicznej walki o chwałę dla ludzkości kryje się fundamentalne kłamstwo. Ludzie dawno wyginęli. Cała wojna jest farsą starannie zaaranżowaną przez sztuczną inteligencję, by dać androidom i maszynom cel, powód do istnienia. Gdy ta prawda wychodzi na jaw, cała narracja załamuje się pod ciężarem własnej bezsensowności. Bohaterowie, stworzeni do walki w imię nieistniejących stwórców, muszą na nowo zdefiniować swoją egzystencję. Gra wprost czerpie z filozofii egzystencjalnej, zadając pytania o to, czy można stworzyć własny sens w absurdalnym, pozbawionym celu wszechświecie. Struktura gry, wymagająca wielokrotnego jej ukończenia, aby poznać pełną historię z różnych perspektyw, sama w sobie jest metaforą cykliczności i beznadziejności konfliktu. Każde przejście odsłania kolejne warstwy tragedii i oszustwa. Ostateczny akt wanitatywny ma miejsce w finale, gdzie gracz, by osiągnąć prawdziwe zakończenie, musi dosłownie poświęcić swoje postępy, usunąć plik zapisu gry, by pomóc innemu, anonimowemu graczowi w jego walce. W świecie pozbawionym inherentnego sensu ten akt bezinteresownego poświęcenia staje się jedynym autentycznym, transcendentnym gestem, próbą przełamania cyklu daremności. Z kolei Metro Exodus osadza swój pesymizm w bardziej namacalnej, postapokaliptycznej rzeczywistości. Podróż Artema i jego towarzyszy na pokładzie pociągu Aurora przez zniszczoną Rosję jest wizualnym esejem na temat wanitatywności ludzkiej cywilizacji. Zardzewiałe wraki statków na wyschniętym dnie Morza Kaspijskiego, opuszczone, napromieniowane miasta i zdziczała przyroda tworzą gigantyczne memento mori. Gra nieustannie konfrontuje gracza ze szczątkami świata, który przeminął, jednak jej najgłębszy pesymizm ma charakter społeczny. Mimo globalnej katastrofy, która powinna zjednoczyć ocalałych, ludzkość powiela swoje najgorsze błędy.
Artem na swojej drodze napotyka kanibalistycznych tyranów, fanatyków religijnych odrzucających technologię czy bezwzględnych właścicieli niewolników. Nadzieja na odnalezienie czystego, nieskażonego miejsca, raju na ziemi, jest stale podważana przez brutalną prawdę o ludzkiej naturze. Nawet w świecie zniszczonym przez atom, chciwość, plemienność i żądza władzy pozostają niezmienne. Atmosfera gry, balansująca między klaustrofobiczną ciemnością tuneli a zdradliwą, otwartą przestrzenią, wzmacnia poczucie kruchości życia. Każdy łyk czystej wody, każda chwila spokoju jest na wagę złota. Ostatecznie, choć drużynie udaje się znaleźć nowy dom, cena jest ogromna. Dobre zakończenie wymaga poświęcenia i jest okupione cierpieniem, co sugeruje, że nawet w nadziei jest ziarno goryczy, a walka o przetrwanie jest niekończącym się, bolesnym procesem. Motywy wanitatywne nie zawsze muszą być wyrażane poprzez horror czy brutalną walkę. Czasem najsilniej rezonują w ciszy, w kontemplacji piękna umierającego świata. Melancholia, poczucie straty i estetyzacja rozkładu stają się wtedy kluczowymi narzędziami do budowania pesymistycznego nastroju. Shadow of the Colossus jest poematem na cześć tej melancholijnej estetyki. Gracz wciela się w Wandera, młodzieńca, który przybywa do zapomnianej krainy, by przywrócić życie ukochanej dziewczynie. Tajemniczy byt obiecuje mu pomoc, jeśli ten pokona szesnaście gigantycznych istot, kolosów, przemierzających tę ziemię. To, co wyróżnia grę, to jej świat. Jest on ogromny, zapierający dech w piersiach i niemal całkowicie pusty. Poza kolosami nie ma tu wrogów, miast ani postaci niezależnych. Ta pustka potęguje poczucie samotności i sprawia, że każda podróż konno przez rozległe równiny i starożytne ruiny staje się formą medytacji nad przemijaniem. Piękno tego świata jest pięknem cmentarza. Prawdziwy tragizm gry ujawnia się jednak w działaniach gracza. Kolosy nie są z natury agresywne, to majestatyczne, starożytne istoty, które atakują jedynie w obronie własnej. Każde zwycięstwo jest słodko-gorzkie. Muzyka milknie, a gracz obserwuje powolną, bolesną śmierć wspaniałego stworzenia. Z każdym pokonanym kolosem Wander staje się silniejszy, ale jednocześnie jego ciało ulega postępującej korupcji. Skóra blednie, a na głowie wyrastają rogi. Z jego ciała emanuje mroczna energia. Gracz, dążąc do szlachetnego celu, czyli uratowania miłości, dokonuje serii moralnie dwuznacznych niszczycielskich aktów. Finał jest ostatecznym ciosem. Okazuje się, że Wander był jedynie narzędziem dla mrocznego bytu Dormina, który został rozczłonkowany i uwięziony w ciałach kolosów. Zniszczenie ich wszystkich uwolniło go, a ciało Wandera stało się jego naczyniem.
Heroiczna misja okazuje się aktem profanacji, a poświęcenie bohatera prowadzi do jego własnej anihilacji. Zostaje wchłonięty przez ciemność, a jego cel zostaje osiągnięty tylko częściowo. Ta opowieść o daremności walki z naturalnym porządkiem rzeczy jest jedną z najpotężniejszych wanitatywnych przypowieści w historii gier. Podobny nastrój melancholii, choć w zupełnie innej skali, dominuje w Hollow Knight. Gra zaprasza nas do podziemnego królestwa Hallownest, niegdyś wspaniałego, a teraz będącego jedynie cieniem dawnej chwały. To, co uderza od samego początku, to piękno jego rozkładu. Ręcznie rysowana grafika, połączona z melancholijną, fortepianową ścieżką dźwiękową, tworzy atmosferę głębokiego smutku. Gracz przemierza opuszczone miasta, zarośnięte świątynie i zapomniane trakty, a każdy nowy obszar jest świadectwem upadłej cywilizacji. Przyczyną tego upadku jest infekcja, tajemnicza siła, która odbiera mieszkańcom wolną wolę i rozum, zamieniając ich w agresywne, bezmyślne skorupy. Infekcja jest metaforą utraty celu, poddania się apatii i zapomnieniu, duchowej śmierci, która poprzedza tę fizyczną. W trakcie eksploracji gracz odkrywa tę tragiczną historię królestwa. Okazuje się, że podejmowano już desperackie próby powstrzymania zarazy. Tytułowy Hollow Knight był specjalnie stworzonym naczyniem, które miało wchłonąć infekcję i uwięzić ją na wieczność. Była to ofiara, która, jak się dowiadujemy, zawiodła. Gracz jako mały, milczący rycerz jest jedynie kolejnym ogniwem w długim łańcuchu porażek. Pesymizm Hollow Knight ma charakter historyczny. Pokazuje, że nawet najwięksi, najmądrzejsi ponieśli klęskę, a historia jest kroniką nieudanych prób powstrzymania nieuniknionego. Osiągnięcie prawdziwego, dobrego zakończenia wymaga ogromnego wysiłku i odkrycia głęboko ukrytej prawdy o naturze infekcji oraz daremności poprzednich poświęceń. Jednak nawet w zwycięstwie dominuje uczucie straty. W Hallownest na zawsze pozostanie pięknym grobowcem. Analiza przedstawionych tytułów wyraźnie pokazuje, że motywy wanitatywne i pesymistyczne znalazły w grach wideo niezwykle podatny grunt. Każdy z omówionych tytułów na swój unikalny sposób wykorzystuje mechanikę, narrację i estetykę do eksploracji tematów przemijania, daremności i rozkładu. Silent Hill dwa i SOMA zanurzają nas w osobistej otchłani winy i utraty tożsamości. Dark Souls, Nier Automata i Metro Exodus ukazują agonię całych cywilizacji, podkreślając cykliczność historii i daremność walki w skali kosmicznej, ale również społecznej.
Z kolei Shadow of the Colossus i Hollow Knight tworzą melancholijne poematy o pięknie rozkładu i tragicznym wymiarze poświęcenia. Wspólnym mianownikiem dla tych doświadczeń jest konfrontacja z nieuchronnością straty i moralna ambiwalencja podejmowanych działań. Tym, co czyni te gry tak potężnymi, jest ich oczywiście interaktywność. To ona odróżnia je od literatury czy filmu i pozwala na głębszą internalizację pesymistycznego przesłania. Czym innym jest czytanie o syzyfowej pracy, a czym innym jest odczuwanie frustracji po setnej śmierci w Dark Souls. Czym innym jest obserwowanie moralnego upadku bohatera na ekranie, a czym innym jest własnoręczne wbicie miecza w serce majestatycznego kolosa. To gracz naciska przycisk, który pozostawia poprzednią wersję Simona na wieczną samotność w Somie. Ta sprawczość zmusza do współuczestnictwa w tragedii, rodząc empatię i prowokując do głębszej refleksji, niż byłoby to możliwe w przypadku pasywnego medium. Jaki jest zatem cel wprowadzania tak mrocznych i przygnębiających tematów do świata, który z założenia ma być rozrywką? Być może odpowiedź leży w koncepcji katarzis. Konfrontując się z egzystencjalnymi lękami w kontrolowanej wirtualnej przestrzeni, otrzymujemy szansę na ich oswojenie. Gry te nie promują nihilizmu dla samego nihilizmu. Przeciwnie, poprzez ukazanie świata pozbawionego sensu, często podkreślają wartość tych małych, ludzkich gestów, aktu poświęcenia, przyjaźni, wytrwałości wbrew wszystkiemu. Paradoksalnie, to właśnie w najciemniejszych, najbardziej pesymistycznych światach najjaśniej świeci iskra nadziei i człowieczeństwa, nawet jeśli jest ona krucha i skazana na zgaśnięcie. Współczesne gry wideo udowodniły, że przestały być jedynie formą eskapizmu. Stały się lustrem, w którym mogą odbijać się nasze najgłębsze obawy dotyczące śmiertelności, sensu i naszego miejsca we wszechświecie. Odwieczny motyw vanitas, przypominający o marności i przemijaniu, znalazł w nich swoje nowe, interaktywne wcielenie, a pustka w sercu algorytmu stała się przejmującym echem pustki, którą każdy z nas czasem odczuwa, spoglądając w gwiazdy. Dzięki wielkie za wysłuchanie tego pesymistycznego materiału. Jeżeli Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz, suba, pozwoli to rozwijać się temu kanałowi. A jeżeli chcesz mnie wesprzeć w inny sposób, to zostawiam komentarz z linkiem do Buy Coffee. Wielkie dzięki za wysłuchanie tego materiału i do usłyszenia w następnym. Cześć!